Jo, to jest Manganer, to jest... Nawet nie wiem co. To jest... To się nazywa u mnie. Skul. To jest gra po prostu taka jakaś nowa na Steamie, znaczy dla mnie nowa. Z tego co wiem, to jest upgrade'owana dużo. Um, Asasy... Właśnie, ja to nie czytam. Nie czytałem, nie na głos. Um, to teraz czytam, to zaraz powiem, co chciałem powiedzieć. Hej, mała kostko. Czyżby dzieciak też umarł? Nie powinienem był umie- umrzeć. Ale muzyczka. To jest swoiste. Kocham. Gość się przyciąga do nas. Skeleton. G. Och, świetnie, żyjesz. Chyba przewróciło cię uderzenie. Obudź się, wiesz gdzie jesteś? Mały dziwak, ale i tak mnie ulżyło. O, spoko. Słuchaj uważnie. Ludzie rozpoczęli atak. Inne szkielety już z nimi walczą. Naciśnij e, strzałkę w prawo, żeby walczyć z ludźmi. Nie martw się o mnie. Mogę gdzieś znaleźć nogę i się naprawić. Ruszaj, naciśnij Z, aby przyspieszyć. Nie ma czasu. Pamiętaj, w ten, spo, sam spo, w ten sam sposób e, możesz zrobić unik. Okej. Dobra. E, ja tutaj od razu chcę sobie zmienić sterowanie, bo już tutaj raz spróbowałem i zmieniłem sobie sterowanie. Skok to spacja, a zryw to prawy przycisk myszy. Umiejętność jedna E, druga Q. Okej. Okej, dobra. Mamy tak, jesteśmy takim małym skulkiem, które nie mamy nic. O. Och, mała kostko. Yy, Sue Keleton. Tutaj. Jesteś bezpieczny, nie mogę się ruszać. Ale skocz, naciśnij spa spacebar. Naciśnij dwukrotnie, aby skoczyć dwa razy. Szybko, podejdź. Okej, lecimy do tego gościa. Duże tarapaty zabrali króla demonów i dyngi... dygnitarzy, dobra. Ludzie, kto mógł przypuszczać, że uderzą w najwyższe piętro. Ścigamy ich razem z innymi szkieletami. Kończy mi się mana, musisz ratować króla demonów i resztę. Weź to. Wzięliśmy jego część. Kość z mojej nogi. Aby zaatakować, naciśnij lewy przycisk myszy, bo sobie zmieniłem. Nie zostało mi wiele czasu. Ratuj króla demonów. Dygnia, i dygniarzy, tak. Okej, mamy teraz takie coś. Mamy też jakiś spell tutaj, weźmy go lepnijmy. Okej. Dobra, nasza czaszka. Aby się poruszać, mamy tak, o dobra. Już tam nie wrócimy na górę, a to teraz pieprzyłem. Okej, dobra, to wchodzimy. Zostawiamy tam swoją głowę. Ej, moja głowa.
Okej. Czyli to ewidentnie tak powinno być. Okej. Ratuj wiedźmę. Dobra. Czyli tak to wygląda. Nie byłem pewien. Co za ulga. Skul? Przetrwałeś atak? Klatka, która blokuje moją manę. Hmm. Wygląda na to, że Leon zatrudnił kilku, ma kilku magów z prawdziwego zdarzenia. Straż szkieletów właśnie przeszła. Mówiłam, że nic mi się nie stanie. I kazałam im ratować króla demonów. Ale kilku z nich chciało mnie ratować i w rezultacie zostali, zostali zabici. Myślę, że straż szkieletów to za mało, by ocalić króla demonów. Za nimi, prędko. O, zmienia się kogoś w ko... Chodźmy miał i tam taki nagrany miałkanie. Dobra, spoko. Okej, tutaj mamy przejście dalej. To, to może być ozdoby. Ty jesteś kapitanem, co teraz miał dzieje? E, o, wiedźmo, jesteś bezpieczna, kapitan straży. Uratowałeś się, mała kostko, po raz pierwszy chyba... E, o Jezu, to jest tutaj, ja, ja nie zauważyłem. I chyba walczysz przeciw ludziom, co? Dobrze się spisałeś. Niestety wszyscy członkowie Straży Szkieletów chyba zginęli. Jak to możliwe? Przecież jest, jest najsilniejszym szkieletem, wiedźma powiedziała. Kto to zrobił? Kto? To nie był człowiek. To tylko ogr. Ogr? Po co miałby... Co ty wygadujesz? To było dziwaczne. W jego ciele zatopiony był czarny kamień, a on zachował się jak szaleniec. Chyba nie usłyszał naszych głosów. Jego moc przypominał żadnego, nie przypominał żadnego z ogra, z którym miałem wcześniej do czynienia. Był zbyt potężny. Czarny kamień? Mała kostko. Jestem wściekły, ale nie mogę się ruszyć dalej. Weź moją głowę. Napełnię, napełnię ją resztkę mojej many. Walcz z nimi i ratuj wszystkich. Okej. Czyli zamieniałem swoją głowę na to. O Jezu, ale, ale wyglądamy teraz. Okej, dobra. Co nasze E robi? O Jezu, O P. Aha. Okej. Idziemy dalej. To jest taki samy roguelike z tego co wiem. Czy to ten ogr, o którym mówił kapitan straży? Stoi tam, przed zamkiem. Hej ty. Ogr, trzy kropki. Ogr Mongal. O Jezu, dobra. Nie mogę tego przerwać. Okej. Coś mi nie idzie. Widzę. I zabity. Wybuch ten dżem. Wybuch ten dżem, dobra. Szaro widzę też, że można unikać obrażeń. To będzie bardzo przydatne w pewnym w dalszym etapie. Okej, ja na razie nie wiem, czy to jest pierwszy odcinek w ogóle serii, nie wiem, czy to w ogóle będzie z tego seria. Ale na razie to bardzo możliwe, że będzie. Czy to był ten ogr, o którym mówił kapitan straży? Weź się w garść, na razie wydaje mi się w miarę przytomny. We wejdźmy do zamku i tam porozmawiamy. Roześmiał się i ciśnie.
O! O, jakiś gościu. Pierwszy bohater? Pierwszy bohater. Dureń do, nie, do niczego. Pokonany przez zwykły szkielet. Obrzydliwe demony. Co on teraz robi? Nie mógłby teraz uniknąć? Wydaje mi się, że nie. Coś się stanęło i nas jakoś zwalnął. Dobra. Ja w to teraz grałem. Ale nic nie słyszałem.
밝은 달이 떠있던 밤이었습니다.
O, oraz wiem tylko tyle, że to nie jest po japońsku, nie chińsku, tylko po koreańsku.
소년은 계속해서 달렸어요.
Koreańsku. Ko- koreańsku. Okej. Chłopiec biegł wytrwale.
그 뒤를 검은 형체가 쫓았죠.
Mroczna postać podążała za nim.
아픈 다리로 열심히 도망쳐봤지만 추격자는 결국 소년을 따라잡았어요.
Okej. Dobra, to ja może nie będę czytać, bo wtedy zagłuszam ten, ten jej głos, może ktoś by chciał posłuchać, więc tutaj macie napisy, a tutaj słuchajcie.
소년은 결국 지쳐 쓰러졌고 그런 소년의 위에 그림자가 드리워졌어요. 그리고
A ja trzy kropki. Co zrobi? Co się stało? Ojej, oj.
저는 그 소년의 마지막을 지켜보려 했어요. 불쌍한 것.
Jakiś dziwny gościu, taka materia dziwna zabiła go. A ten głos to chyba była ta wiedźma, bo tam był ten kot. Tak nagle się z dupy pojawił. Skoro powiedziała, że patrzyła na to, to pewnie to była ona. Okej. Nie śpisz, Skul. Słuchaj uważnie, co ci powiem. Obecnie zamek Króla Demonów stoi przed zupełnie nowym zagrożeniem. Traktat pokojowy został podpisany dopiero niedawno i nie dało się powstrzymać zasadzki. Choć marzę, aby w ramach zemsty spuścić na Camelot olbrzymią... Caerleon, nie Camelot, Jezus Maria, za dużo Deadly Sins. E, olbrzymią asteroidę. Leczenie ran po pierwszym ataku bo pierwszego bohatera zupełnie wystarczy. Nie mam wyboru, muszę cię prosić o ratunek dla Króla Demonów. Trudno wierzyć, że oczekuję aż tyle od małego strażnika szkieletu. Błagam, ratuj Króla Demonów, naszych dygnitarzy. Możecie napisać w komentarzach, co to znaczy, bo nie wiem. I przyjaciół demonów. Weź to. Co to jest? Jak ty to narysowałeś? To jest szpal, to ci wyleci. To zwój zawierający zaklęcie wymiarowe. Pomoże wychowywać przedmioty niezależnie znalezione po drodze. Jezus Maria, co ja nie umiem czytać. Aby obejrzeć zdobyte przedmioty, kliknij tab. Idź, Skulu. Uważaj na siebie. Okej, mamy to. Rzut czaszką. Rzut, rzut czaszką. Okej, strzałką w prawo mogę zobaczyć szczegóły, to, to zobaczymy. Mm.
Podczas przeskoku wykonuje o- atak obrotowy z kością w dłoni, zadając szkody fizyczne. Miota zwykłą głową, zadając szkody magiczne. Reset czasu odnowy następuje po odzyskaniu rzuconej czas czaszki. Mm, Gdy głowa odpadła, przynieś się do miejsca, gdzie leży. Okej, czyli można zrobić coś takiego. A, to, no, trochę się zmieniło. Okej. Ja wiem tylko tyle, że muszę... Nie. E, Muszę sobie zmienić em, to na Q, a to na E. Bo Q mi o wiele łat... Nie, E mi łatwiej rzucać. Jezus Maria, przepraszam, że teraz w tym odcinku to robię, ale... Ale jakoś nie wiem. O właśnie. Ewidentnie po prostu nie będzie mi wygodnie tego klikać. O, to mam spaść. Jezus Maria, nie zauważyłem. Co było? Tam ktoś siedział. Rozmawiaj. O, mała kostko, dokąd idziesz? Skeleton. Próbujesz udać się do lasu? Nie radzę. Teraz nigdzie chodzić. Spójrz, co las zrobił ze mnie. Ze mną. Co las zrobił mnie. Enty zachowują się dziwnie. Las jest agresywny. Enty nie są natury, z natury wrogie, ale powiedzmy wprost, że bywają gwałtowne. Te ich gniewne spojrzenia, jestem pewien, że ludzie wyrządzili im krzywdę. Od tamtej pory mnóstwo ludzi pojawiło się w lesie. Pomyśl dwa razy, zanim pójdziesz do lasu, o ile naprawdę musisz iść. Uważaj. Czyli z tego, co mi się wydaje, mamy biec do lasu. No, tutaj też teraz mikrofon trochę przesunąłem, więc może być szelest, jeśli tak to bardzo za to przepraszam. Mm, widzę, że mamy tylko jedną drogę, więc no. Czyli takie coś, okej, okej, łatwo. Dobra, przyzwyczaiłem się. O kur- yy, Świecił się. Nie mam pojęcia, o co mu chodziło. Jakiś dym się pojawił, który zadał mi obrażenia. Yy, zgaduję, że kiedy jest coś takiego czerwonego, to lepiej się nie zbliżać. O, ty chamie! Aha. Aha, dobra. Nie spodziewałem się, że to mi nie zada obrażeń. Wręcz przeciwnie, myślałem, że mi zada. Okej, dobra, jest w miarę luźno, tylko jest jakiś tutaj gargantuiczny gościu. Um, jakieś triki tu cza- czaszką można robić. E, mitnąłem go czaszką. Okej, dostaliśmy golda, to co to jest? Tu jesteś, okej. A, czyli tym, temu można zadać obrażenia, to są takie kuku, tak? Okej, dobra, mam na razie że nędzne chyba obrażenia. A, że ty stana nie masz, kiedy oberwiesz, to to jest... Nie mam pojęcia, jaki nie fair.
Okej. Ja tego przeciwnika akurat znam, pamiętam, że on tak jak atakuje i wiem, że był bardzo irytujący, bo tutaj trzeba chyba zabijać wszystkich. Kurde. No to, że ten gościu może walić i nie ma... Jakby... Gdy grałem ostatnio, to pamiętam, że było tak, że kiedy po prostu ktoś kogoś hitnąłem, to on po prostu ginął. Znaczy ginął. Um, dostał takiego stana. Ale widzę, że to i tak nie jest. No ewidentnie tak nie jest, bo ten gościu wciąż macha. Ja na grzybie stanąłem, Jezus Maria. Okej, wolę to ograć na spokojnie. Ajajaj, teleportowałem się do dupy. Ale mieliśmy jakiś tutaj pancerz, widzę. Jeszcze jeden pancerz nam zostało. Okej. Idealnie zrobiłem tak, że jeszcze oberwałem od tego. No idealnie, naprawdę. Um, Okej, tutaj mam jakieś stertę kości. Jakaś nowa czaszka. Okej. Tworzy rosnący przypływ, który wciąga wrogów, zadając magiczne obrażenia. Okej. Okej, jak wyglądamy. Okej, a jak się zmienimy? Właśnie, za pomocą co się zmienia. Widzę, że jest to... O Jezu. Wszedłem tutaj ewidentnie, gdzie nie chciałem. No widzicie, oni dostają stana, jak oberwią. Um, okej. Okej. Okej, dobra. Już wiem, że on jest potężny. No, to jest strasznie dobre. Walnie się jak... Okej, jakąś skrzynkę. Podnosi prędkość ataku magicznego. W ataku o piętnaście procent, a prędkość ruchu o dziesięć procent, dobra. A sprint. Prędkość ataku i prędkość ruchu podniesie o tą ilość procent, w zależności od przybyłej odległości. Wzmacnia atak fizyczny oraz magiczny. Tam procenty sobie właśnie zwiększają się w zależności jakie mamy punkty na tym. Skutkiem jest strata jednej sekundy przy wylądowaniu. Okej. Okej, czyli mamy teraz zwiększone obrażenia, tak? To jest jedynka. Tu, tu i tu jest jedynka w sprincie i w wzlocie. Ale to dlatego, bo po prostu można to zupgrade'ować jakby. O, mamy sklep. Znaczy...
Miejsce pomiędzy tymi podejściami jakby. Stop, szkieleciku, jak tu przyszedłeś? Słyszałem, że przypadkowo zabłądził w to miejsce, ale szkielet? Tak czy siak, witamy, po raz pie y, pierwszy raz tu jesteś, prawda? To podprzestrzeń świata demonów, stworzona dawno temu przez moich poczotku, przodków. W razie służy ze schron... W razie służy... Jezus Maria, ja nie umiem czytać. Na razie służy za schron przed najazdem Karyonu. Szukasz króla demonów? Może powinieneś porozmawiać z innymi znawcami w tym schronie. Powodzenia w poszukiwaniach. Zjem tę raz rybę. Do miałego zobaczenia. Okej. Znaczy, rzeczywiście coś tam zje, czy po prostu zniknie? Nie, siedzi tam. Okej. Okej. Tutaj można się wyhealować i poważnie myślę, żeby to zrobić. Mm, tutaj mamy też itemy. Ale to bym wziął. To bym wziął po obrażenia fizyczne, magiczne. Widzę, że lecimy dzięki naszej tej czaszce, bo na jej ta umiejętność wali pod magiczne i sądzę, że większość ataków jej wali pod magiczne. Przynajmniej tak mam wrażenie, że tak się... Okej, mamy czempiona. To jest czempion. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ja też tak potrafię. Raz, dwa, trzy. A oto masz Heros. Oto nasz Heros. Dobra, dobra, wykańczam w ten sposób, a za... Wykańczam w ten sposób, a, za... a potem... Tak, to ja jestem herosem. Szkoda żadnych gratulacji, a może autograf? I... Nawet pierwszy bohater będzie pod wrażeniem. Mam dość bycia marionetką. Kim jesteś? Co tu robisz, szkielet? Dobra, mogę teraz poćwiczyć, trochę poćwiczyć. Dzięki mnie trafisz na okładkę nowego numeru Przygód Bohaterów. O rany, też tak potrafię. Okej, dobra. Jakaś kula. Kula bólu. O ty chamie. Okej. Wiem, że on może się healować chyba. Bo już tak nie walczyłem. Oni chociaż trochę się healują. Okej, dobra. O Jezu, obrywam od tego, dobra. Yy, też opłacałoby się nie obrywać za dużo pomiędzy piętrami i dostać jakiś item, co healuje. Bo to by się po prostu przydało, okej. Okej. Okay. Dobra, ewidentnie na razie nic mu nie robię. Okej, coś, on coś robi. Nie udało mi się tego uniknąć niestety. I właśnie w sztandarze wchodzimy, bo to nam daje zwiększone statystyki w nim.
Okej, coś tam na razie mi wychodzi, widzę. Dobra, jak u nas dużo oberwałem, mamy pięćdziesiąt H P. Okej, tutaj mamy nową czaszkę. Czaszka Enta, to zaraz zobaczymy. Te... Co, magiczne obrażenia zwiększone? To są dobre rzeczy. Ale ja bym zobaczył nową czap... czapkę, tak. Nową czaszkę. Bo wygląda fajnie, lubię te, te endy. Co, co to robi? Co, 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 co to robi? Mm. Podczas zmiany chowa się pod ziemią i zadaje odporny na atak. I staje się pod, odporny na ataki, dobra. Jezus Maria, nie umiem czytać dzisiaj, przepraszam. Następnie wykonuje atak wznoszący, który zadaje obrażenia fizyczne. Wbija dwie, dwie pięści w ziemię, następnie obie unosząc je w kierunku pobliskiego wroga i zadając obrażenia fizyczne. Dobra. Czyli teraz sobie coś takiego i po prostu... O Jezu, no, potem zobaczymy. Bo teraz już się zmieniłem i no. Mamy tu jakiegoś N P C-ta kolejnego. Mm. A ma się dobrze, co to rozczarowanie? Tak, chodzi o ciebie. Wspomniałem o małym szkieleciku. Czekałem, obiecałem ci pomóc i nie pytaj dlaczego. Na pewno nie z litości. Dobra, załatwione. Będziesz czerpać moc z cudzych głów. Ale głowy, które zdobyłeś, są, poża-, są poża-, połaż-, pożałowania godne. Wiecie, ja tutaj skipnę, bo ona nam mówi o tym, o czym już wiemy. Wejdę tutaj. Mówi, że las jest ciężki, a ja lubię dostawać dużo golda tutaj. Okej. Okej, coś tam mi pykło tutaj, widzę. O Jezu, ja tutaj znam tego, znam tych gości. Jak ja ich nienawidzę. Okej, to zadaje całkiem sporo. Co ma za skrzydełko? Pewnie ten item nadaje. Um, przy, otrzyma-, przy, przy otrzymanym trafieniu wy-, wywołuje wybuch zadający obrażenia fizyczne. Okej. Okej. Czyli po prostu jak oberwiemy, to wybuchamy. To spoko. A dobra, tak to działa. Dobra, dobra. Get it! Dobra, to już wiem, żeby to zmienić. Yy, mój protip. Chodź tutaj, gnojuku.
Okej, trochę hitnąłem tutaj, ale nie mam za dużo H P. Mm, i chciałbym mieć więcej. Łowca lisów. Co, przybyłeś mnie uratować? Upolowałem ponad setkę ludzi, zanim mnie złapali, a oni przysyłają mi mały szkielecik na ratunek. Żartujesz, prawda? Idź przyprowadź króla demonów. Co? Tamten zamek był oblegany i zdobyty? A co z czarownicą? Z, z, z czarownicą? Uratowałeś się? Haha, chciałbym w to wierzyć. Ludzie są silni, a zwłaszcza ich bohater. Na razie idę zbadać zamek króla demonów. Jestem pewien, że potrafię ich zatrzymać z, po z pomocą je ich innych senatorów. A co do ciebie, jest mi wszystko jedno. Uważaj na siebie. Myślałem, że będzie toksyczny, a ten dobra już jest spoko. Mamy wyższy skok, to jakaś nowa czasz czaszka. To widziałem tą czaszkę. Ona tak działa. Jest dobra. Ale nie wiem, czy wystarczająco. No, chyba nie tak wystarczająco, żebym ją chciał, więc po prostu się zamienimy w tego. Um, I weźmiemy tą czapkę, a tego zamienimy. Bo ta jakoś, nie wiem, mi podpadła. A dobra, tutaj się ładuje coś. Okej, spoko. Mm, tutaj mamy jakąś nową czaszkę. Bombiarz! Wait. O Jezu, straciłem czapkę Enta. Zabrał mi czapkę. A to cham. No. Ale chamsko. No to no i G G. Um, czyli mamy jedną czapkę bijącą, bo jakiś frajer zabrał nam czapkę. A ta czapka nawet sporo bije, naprawdę. Jestem pod wrażeniem jej D P S-a. No, całkiem sporo bije. Jak na taką małą czapeczkę. Um, nie wiem, czy wolę tych przeciwników. No, wejdźmy, wejdźmy tutaj, bo tutaj czuję się bardziej bezpiecznie. Okej. Okej, dobra. Get it.
Okej, ale my tutaj ich lejemy tak na razie. Ale nie za dużo ich tutaj może? Co się tutaj zabiło? Nawet nie widziałem co. A to trochę bije. A ile to bije? Dużo. No taki pojedynczy strzał czasami będzie całkiem dobre. O Jezus Maria, nie zauważyłem tego. I dwukrotnie oberwać od tego to jest naprawdę przypał. Aha. Aha, okej. Oj, Jezus Maria. Jezus Maria, ale to było, to było dziwne. E, Okej, bardzo potrzebuję chwila, proszę, żeby tutaj było. O nie, ja wiem, co tutaj będzie. Ja tutaj, tutaj doszedłem, potem zginąłem. Mówili, że End się zmienił. Widzicie ten gem? Czarny kryształ. Wy wiecie, o co z tym chodzi. Duży End przyszedł nam zwalić kopa. A ja się zamieniam od razu w niego, bo chcę mieć na nim D P S. Okej, i to spieprzyłem, bo zrobiłem tym. Okej, bo to jest taka jeszcze szansa. Okej. Okej, trochę mu zadało to. Ale tylko trochę, a ja nie zauważyłem mojego wspaniałego... Nie wiem, co się dzieje. Nie lubię z nim walki. Nie umiem tego unikać. No i G G. Ale się trochę, ale tak się ekran zmienił. No, jest dwudziesta siódma minuta. Ja tutaj miałem spocenie symulator. Ale dobra, czas gry dwanaście minut tak naprawdę. Wow. Zgony jeden. Dobra, wróćmy na zamek. Jesteśmy znowu tutaj. Um, nie wiem, to było strasznie szybkie odcinek, ale nie chcę też go jakoś przedłużać, więc po prostu będę go kończyć. Więc na razie to ode mnie tyle. Do zobaczenia i see you next time. Mam nadzieję, że z tego zrobię fajną serię. A jeśli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować. Bardzo dziękuję za wsparcie i pa pa.